Siemano wszystkim. Z tej strony ja, czyli Bartek YouTuber. No, a dzisiaj sobie podejmiemy quest, czyli demony zamieszkujące Eder. Mamy zabić te wszystkie demony. No i oczywiście zaraz sobie to zrobimy. Tutaj są od razu pod ręką te demony, więc nie trzeba będzie dużo chodzić. Jesteśmy w siedzibie maga. To jest trzeci quest z zakonu równowagi. Nie chciało mi się robić wcześniejszych, znaczy zrobiłem je, ale ich po prostu nie nagrałem. No i dlatego będę po prostu zacznę od tego questa. Oczywiście lagi. Początek. Jezus Maria, co to są za lagi? No w końcu jakiś demon bez lagów. Kończymy to pomieszczenie. Się zaraz przemieścimy do innego. I sobie oczywiście wybierzemy tam resztę demonów. No kurde. Czemu mi tam nie chce iść? Ja pierdolę, jakie lagi. No to jest niestety tylko pięć demonów, nie ma więcej. A tak w ogóle to tutaj na tych dwudzie-, od, tak od osiemnastego do dwudziestego drugiego levela to tutaj się dobrze expi. Ja tutaj expiłem, tak więc mi się dobrze expiło, więc polecam to miejsce do expa, do mniejszych leveli.
No, jeszcze trochę nam brakuje. No, ale oczywiście zaraz to sobie nadrobimy. To już jest o wiele, wiele więcej niż na poprzednim. I to jest dobre, bo szybko sobie pijemy, yy, tfu, kończymy questa. A tak w ogóle to, jak mogliście zauważyć już na początku filmu, odblokowałem sobie pożyczkę i teraz, znaczy spłaciłem pożyczkę i teraz już mogę normalnie grać. I trochę mi się hajsu zwiększyło. Już mam prawie jeden M. A to tam, no. Okej. Już niedużo, już niedużo, już prawie kończymy questa. Sorry za kamerę. Ale lepszej nie mam na razie. No właśnie, powiedziałem na razie, więc prawdopodobnie ściągnę tego Bandicama. Ale jeszcze nie wiem. Nie, nie jestem przekonany. Jak coś, to napiszcie w komentarzach, czy ten darmowy Bandicam, co można maksymalnie do dziesięciu minut, tak słyszałem, czy on jest na pewno bezpieczny i nie ściąga żadnych wirusów. Bo tak w ogóle to nie nagrywam na swoim kompie, więc nie chciałbym tutaj komuś zniszczyć kompa, a poza tym ja bym wtedy nie miał gdzie nagrywać. Ale jak jest bezpieczny, to lepiej dla mnie, lepiej dla was. Bo wtedy nie będziemy się aż tak męczyć z tą kamerą, będzie lepsza widoczność i w ogóle. Będę mógł robić cięcia i tak dalej, i tak dalej. Znowu lag. Okej, już po lagu.
Jezus Maria, co to są? Widzieliście przed mojego parta, tak, sorry za to. Mhm. Tylko nie znoś. No i paskudne demony. To mam. I z paskudnymi demonami już skończyłem. No i teraz pozostaje tylko nieznośne. Zostały mi jeszcze dwa nieznośne demony, czyli te zielone, dwudziesty piąty level mag. Wiem, że był na dole, ale nie chce mi się potem wracać, bo tutaj na pewno też jakieś będą. No, jest tam. No i skończyliśmy questa. No Jezu, jakie lagi. Sorry za to. O, film trwa już osiem minut. A ja dopiero questa skończyłem robić. Dobra, jesteśmy już w Eder, więc nic nam tutaj raczej nie przeszkodzi. Już. Oluju. Wytępiłem demony. No i to było na tyle w tym odcinku. No i dzięki. Do zobaczenia. Cześć.